Cześć, cześć, jestem Adikonet, to jest odcinek z Tonight. Tyle. Nie wiem, który to już jest dzień. Teraz musimy być head barmanem w Fire and Ice. A nie, my już jesteśmy. No to lecimy do Fire and Ice i robimy to USB. Tak samo jak w tym poprzednim odcinku. Dostałem USB. I muszę je podłączyć po prostu. I niestety no tego Wiklawa się nie uda zrobić. Wiktora. Hakuna Matata. I tu. To wszystko? Dobra. Hakuna Matata. Nie, nie będę tego śpiewał. Tak, no beach war. Będzie dobrze, uda nam się. Jak banned cloth item, co? To ja nie wiem, co to jest kolorowe, a co nie. A, to też było źle, tak? Nie. Ja nie wiem, co jest. Kostiumem kolorowym. Niestety. Chyba jesteś w porządku, nie wiem, co to jest dobrym, a co złym. No, nie wiem tego po prostu. Co tu jest beachwear, a co nie jest beachwear.
A, i nadal nie kupiłem tych cieserów. A no, Bonnet Clothing, oczywiście. Kurka. Nie wiem, co tu jest beachwear, a co nie jest, no. Ty też będziesz mieć beachwear, tak? Dobra, jeszcze jeden, jeszcze jeden, szybko. O mój Boże, no nie. Ci są niezadowoleni. A ty jesteś beachwear. Aha. Dobra, nie ogarniam tego. Nie wiem. Nie wiem, ja nie wiem, co to jest po prostu kostium plażowy. Ja nie widzę tego. Ja nie widzę tego. Aj, a tam. Co za bzdura. No dobra, bez sensu w ogóle. Kompletny nonsens. No niestety tego medalu nawet nie oddam. Ile? 1000? Dziękuję.
Ta bzdura. No, taka muzyczka była, jak się źle zrobiłem, no. Nie wiem, bez sensu. Nie wiem. Możecie napisać w komentarzach. Jeśli ktoś tu doszedł, to niech ktoś mi napisze w komentarzach, jak wygląda w tej grze. Jak w tej grze wygląda strój kąpielowy, no. Strój plażowy. Co? No nie wiem. Od razu to mogę kupić. 2, 4, 2400. Dobra. Nie mogę teraz tego zepsuć, ale nie wiem, jak wygląda ten strój plażowy w tej grze. Będę marudził teraz na to, ale... Kurczę. Zaraz kończymy miesiąc. I nie kupiłem Jeezerów. Spam in a can. Spam in a can. Kimberly McMinnan, co to jest w ogóle? Dobra. Spam in a can. Ja i teraz 10 questów, 4 VIP-ów. Nie, nie masakra. To będzie ciężkie. Ty jesteś dobry, nie? No bo nie wiem, czy to jest... Na pewno ty nie przejdziesz. Ty też tam nie przejdziesz na pewno. Nie wyglądasz na beachwear, no. A to jest beachwear? Nie mam pojęcia.
Też jest beachwear. To musi być beachwear. Ja no nie wierzę w to. Musieli mi przeszkadzać ludzie. To nie miało być tak ciężkie, okej? Ja się na to nie pisałem. No, ciężko, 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 ciężko. No może mi się uda. Trzech. To tak szybko trzeba było sprawdzić. No. Już nikogo nie przyjmujemy. Jest dobrze. No to widzicie, postarałem się teraz, no. Znaczy postarałem się. No, może nie postarałem, ale... Siadło. Siadło ładnie. Bardzo dobry odcinek. Bardzo dobry odcinek. No.
Jeszcze razy dwa. 8 zbije. Tak się gra. Tak się gra w tą grę. O, ale nam spadł ten. Save. Social credit score. Minus 20, minus 20, bo było 99. No. I pay chup. O, kolejny ten będzie. Okej. Wszyscy się... Czyli ogólnie to wszystko, te cheesery i te to jest wszystko, to są takie, nie narkotyki, to są takie nielegalne przedmioty, nielegalne rzeczy do jedzenia, których po prostu nie mogę sprzedawać, ale ja mogę to sprzedawać, czyli być takim dealerem. I no nie wiem, nie wiem. Nad tym będziemy zastanawiać się dopiero w następnym odcinku. Na razie was żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Cześć.